So, koledzy, oryginały pana Millera na sprzedaż. Tutaj mamy starego Kannon. Więcej niż dwadzieścia jeden razy pierwszy konkurs inbred. Sławna starokrew. Ten niebieski to jest Deklak Verbart. A tutaj mam wnuka sławnego Ramzesa. Na adresówce. Te trzy samce są na sprzedaż. Stary Kannon, niebieski białolot, Deklak Verbart i Ramses. Teraz wam je pokażę. Now I show you. These three cocks are for sale. This is a Ramses grandson. This is Deklak Verbart, original Müller, champion of Germany, multimillionaire. And this is the old blood Kannon, over twenty-one first prize, dwadzieścia jeden razy pierwszy Kannon. Now I show you these birds. Wspaniałe produkty życia z firmy Kulbacki. Przekonaj się sam. Wonderful products of life from Kulbacki Company. Die besten Naturprodukte der Welt. Ruf mich einfach an. Tu jest mój Ramses. Patrzcie, jakie zdrowe te gołębie na tych produktach. Siła niesamowita. Każdy wie, kto ma moje produkty, jak to działa. Tu nie trzeba dużo gadać. dziewiętnasty rok, dwadzieścia siedem zero dwa. Wnuk sławnego Ramzesa. dwadzieścia siedem zero dwa, dziewiętnasty rok. Piękny samczyk. Niebieski, czerwone pasy na sprzedaż. Z adresówką. Piękne skrzydło. Czyściutkie na moich produktach, bez piórojadów. Wspaniały samiec. Ramzes dwadzieścia siedem zero dwa. Super oko rozpłodowe. Dla konoserów. Jest tam rozlane aż.
Teraz ten Deklak Verbart od Millera. Tu mam tego Verbarta. szesnasty rok pięćset pięć. szesnasty rok pięćset pięć. Pięknie zbudowane, upierzone pięknie. Śliskie. Patrz to. Jaki piękny orzeł. Fajny. szesnasty rok pięćset pięć. Deklak Verbart od Millera. szesnasty rok pięćset pięć. Wspaniały gołąb. Na tych trzech gołębiach możesz sobie całe stado zbudować. Są gołębie, które nie znają żadnych lekarstw. Na moich produktach to są prawdi- prawdziwe orły. Jak to wpuścicie do waszych samców, to koniec. Takie zdrowe są moje gołębie. czternasty rok dwadzieścia dwa. Niebieski białolot. Piękny niebieski białolot. Fajny gołąb. Patrzcie, jak się świeci. Teraz go wam pokażę tu. Pięknie zbudowany. Ozdoba gołębnika. Jakie wspaniałe gołębie posiadam. Piękna białolotka. Ogon, jedno piórko. Tak każdy mój gołąb. Coś fajnego. Patrzcie, jakie skrzydło. Patrzcie, jakie zdrowe, silne. Coś fajnego. So, jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń i ja od razu wyślę. Kannon, więcej niż dwadzieścia razy pierwszy konkurs. Inbred.
I numer dwadzieścia dwa, czternasty rok. Oryginał Kanon od Millera. Jeżeli szukasz coś wyjątkowego, pierwsza klasa gołębie, tak jak moje produkty pierwsza klasa, to zadzwoń. Jeżeli chcesz mieć super gołębie z najlepszym pochodzeniem od prawdziwego hodowcy. Miller. Gosh, samce są takie ostre. Jak to wpuścicie do waszych samiczek, to koniec. <laughs> Dwa piękne Millerowe. Patrz to, takie fajne. Fajne sztuki. Oryginały. Mój przepiękny Ramses. Pozdrowienia, cześć. Ramses dwadzieścia siedem zero dwa. Super oko rozpłodowe. Dla konoserów. Jest tam rozlane aż. To wam jeszcze raz pokażę. Patrzcie, jak się to błyszczy. Tu są spokojne w tym koszu. Fajnie sobie stoją. Za ostatni blik. A tu jest mój Ramses. Zdrowe jak ryzy. Na produktach życia.
Razem z gołębiami można też produkty wysłać. Wtedy wysyłka produktów ma za darmo. Jeden transport. To na razie. Cześć koledzy. Arrivederci.
Tu kilka zdjęć amadenów wspaniałych. Tak samo i amadeny na moich produktach życia odżyli. Są zdrowe, silne, bardzo płodne i mają piękne kolory. A teraz wam pokażę kał od amadenów. Teraz mi wysłał kolega zdjęcie kał od amadenów. Możecie sobie poczytać, nasza rozmowa. Super zadowolony klient.
Atlantis Kulbacki. Karma mineralna. Najwyższa karma, jaka w ogóle istnieje. Jakość apteczna. czterdzieści różnych komponentów. Kalcium, magnezjum, zoa, owoce morskie, rewolucja w sporcie gołębiarskim. Nawet gołębie, co byli chore na stawy, Atlantis wyleczyło w naturalny sposób. Wspaniały produkt z Morza Czerwonego. Zapraszam do współpracy. Przemek Kulbacki.
Jeżeli hodujesz kury, masz kurczaki, daj mi znać, moje produkty są wyśmienite. Wspaniałe produkty dla wszystkich ptaków, dla wszystkich zwierząt. Zapraszam do współpracy. Zobaczcie, jakie zdrowe, ruchliwe pisklaki. Coś wspaniałego.
Witaj przyjacielu, teraz włączę mój magiczny guzik i opowiedz coś o twoich ptakach egzotycznych i tym mleku.
Jeżeli hodujesz amadeny lub kanarki lub papugi lub inne egzotyczne ptaki, zapraszam Cię do współpracy.
Słucham.
Więcej informacji na telefon.
No mam ptaszki egzotyczne, tak, amadyny wspaniałe.
Chcesz mieć zdrowe ptaki, piękne, w
Aha, co to?
Stosuję te metody twoje po paru lat, nie?
wspaniałych kolorach, super wyniki na
Już.
No, no.
wystawach i w zawodach?
A teraz usłyszałem, że masz te magiczne mleko, tak?
Zadzwoń do mnie. Zapraszam do
No bo tak je
Tak jest.
współpracy.
nazwałem.
Tak.
Witaj, kolego Andrzej, cześć.
Zapraszam wszystkich hodowców królików do współpracy. Chcesz mieć piękne króliki, zdrowe, płodne i zadowolony być z wyników z wystaw?
Witam. Ja wiem, że masz króliki i używasz też te mleczko teraz.
Zadzwoń. Do usłyszenia.
Tak, ostatnio zakupiłem od ciebie, no w ogóle.
Jeżeli hodujesz kaczki lub inne ptaki wodne lub kury, zapraszam do współpracy.
Tutaj te małe. I tu jeszcze
Takich wspaniałych, zdrowych zwierząt jeszcze nigdy nie miałeś, jak na moich naturalnych produktach.
wylęgarni. Kolega mi wysłał zdjęcie, jak sobie plują. Widzicie?
Nie wierzysz?
Wszystko macie live na żywo.
Zadzwoń, zamów minimalną ilość i się sam przekonaj.
Piękne hobby. Tak samo jak i gołębie i w ogóle
Jeżeli hodujesz pszczoły i masz problem z warołą, skontaktuj się ze mną. Zapraszam na nowy film. Codziennie wywiady z hodowcami. Moje produkty jako jedyne na świecie się tak sprawdzają u hodowców. Na całym świecie. Każdy hodowca zadowolony. Zapraszam do współpracy. Oryginalne produkty życia tylko u Przemka Kulbackiego we firmie Kulbacki. Zapraszam na film. Chcesz mieć super wyniki w lotach, zdrowe gołębie? Zadzwoń.
Moje produkty podaję przez cały rok, lotnikom, rozpłodowym i w czasie wylęgów.
So, wypuszczamy młode.
Zapraszam wszystkich hodowców zwierząt do współpracy.
Now we open the young pigeon. Lassen wir die Jungdamen raus.